Dobra, Kuba, zadanie jest proste. Przechodzisz swojego rywala, strzelasz do bramki optymalnie. Masz trzy próby, ale będziecie się wymieniać na zmianę, tak jak to miało miejsce w przypadku poprzednich drużyn. Jeżeli jesteś gotów, możesz zaczynać. Tak jest. Wygonił się. Udana interwencja, brawo. No to zamiana ról, zamiana ról, zapraszamy panowie, zamiana ról. Team W. Ta sama strategia, ale również się wygonił.
Aj.
Póki co, póki co to, co
O, piękny odrzut bioder.
Brawo Patecki!
mówiliście...
Brawo Patecki!
To, co mówiliście panowie, się sprawdza.
Przede wszystkim pochwała dla obrony.
Póki co wygania...
Uuu.
Iuuu.
Brawo! Piękna zmyłka.
Brawo!
Jest jakaś presja, czy już zupełnie jej nie ma?
Nie, no nie ma, nie ma.
<laughs> Wymiana, wymiana.
Presja na W K.
Poszedł. A, była próba.
Oj, próba założenia siatki.
Ochota na siatkę.
Brawa za odwagę.
No i Kuba, uwaga, jest szansa na kropkę na D w tej rywalizacji. Pączek, zapraszamy cię na bramkę.
Tak, tak, tak.
Tak, tak, to do trzech, do trzech.
Po trzy szanse.
I hop. Aj, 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 ale tu elastiko, Kuba próbował.
Aj, próba elastiko tam była.
<laughs> Znane wzorce. Jest inspiracja Ronaldinho.
Wcześniej był Ronaldo, teraz Ronaldinho.
Dobra, jest jeszcze szansa na remis.
Aj, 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 aj.
Aj, tu już mocna defensywa.
Nie ma, nie ma.
Brawo, Kuba!
Brawo.
Mamy zwycięzców! Brawo, Team Tromba!
Weź.
Dobra, to u nas Robur jest chętny. Dobrze, Robur, zapraszamy. A z teamu Trąby kto?
Dobra. Nie, i tak wygrywamy dwa zero. Ja wiem, że ty byś trafił na trzy na trzy.
Ale spokojnie, ja nie jestem tak spocony, nie ma problemu.
Więc Krzychu, ty byś trafił trzy na trzy.
Ja nie byłem, to mogę iść.
Krzychu.
To Krzychu idzie, zapraszamy.
Krzysiu, dawaj, nasza dziewiątka.
Krzychu i Robur.
Dawaj, Krzychu! Jedziesz z nimi!
Dobra, jako że w poprzednim challenge'u rozpoczynał zespół Trąby, to teraz rozpocznie W K, dobra? Lecimy po trzy strzały, strzelacie z białej linii z dowolnego miejsca. Możecie się ustawić tu, tam, gdzie chcecie. Możecie podejść nawet na samą białą linię. Lecimy. Okej.
Blisko.
Dawaj, Krzysiu, musisz!
Tak, tak, trzeba poprawić. To istotne. Uuu, polowanie na setę.
Niezła próba. Robur. Setka będzie? Trochę wyżej.
No, jeszcze spróbujemy, uwaga.
Patera.
Było blisko pięćdziesięciu. Uwaga, W K przed ostatnią szansą. Chyba że będzie dogrywka. Aj, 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 aj. No dobra.
Decydujący strzał.
Panowie, strasznie daleko odchodzicie z tą piłką, ale dobra. A taka delikatna sugestia ode mnie. Troszkę, troszkę łatwiej, tak mi się przynajmniej wydaje. O, ale dogryweczka, ale jeszcze lecimy.
Mamy dogrywkę. Co tam, robimy to samo co wcześniej, czyli kto bliżej?
Chyba tak, Krzywy, chyba zrobimy to samo. Kto bliżej teraz celu, wygrywa. Więc pełen fokus. Uhuhu.
Uuu. Teraz nie ma ciężkiego zadania.
No teraz już chyba byle gdzie w tarczę.
Wystarczy trafić w tarczę.
Jest!
Jest! Mamy to w końcu!
W końcu!
Proszę bardzo!
Na sam koniec! Brawo!
Wiedziałem, kogo wybrać, nie?
Tak, słuchajcie, Team Tromba trzy, Team Owca W K zero. Niestety.
Nie, nie wiem, czy można było lepiej zakończyć ostatnie wyzwanie z ostatnim właśnie tutaj spotkaniem dwóch drużyn, jak trafieniem w